Punktualnie o dwunastej czternastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku rusza parada. Na razie orkiestra M P K, a potem barwny korowód komunikacji miejskiej kołowej z okazji setnej rocznicy tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do dwa tysiące dwudziestego piątego, a zatem setna rocznica wypuszczenia na ulicę Poznania komunikacji miejskiej kołowej, a także trzeba powiedzieć, że jest to też setna, setna rocznica przyłączenia na przykład Rataj i Dębca. Ten rok był bardzo korzystny. Cztery lata później była P W K. Jest to również sto czterdziesta piąta rocznica komunikacji miejskiej w Poznaniu i sto pięćdziesiąta rocznica urodzin Cyryla Ratajskiego, prezydenta miasta Poznania. Samochody, które służą miejskiemu przewoźnikowi oraz samochody zabytkowe, no i klu, a zatem autobusy. Tych autobusów ma być bardzo dużo. Czy to nie jest piękne? Zobaczmy, zabytek dla historyka to już w ogóle wielka sprawa. No trochę spalin też będzie, dla mnie jako biegacza to nie jest najlepsza opcja, ale trudno, trzeba przeżyć. Dzisiaj elektryczność rządzi, ale ludzie narzekają na elektryczne samochody, więc cały czas komunikacja miejska spalinowa ma się dobrze. Tutaj nie będę za wiele mówił o tych modelach, bo nie jestem specjalistą, bardziej od komunikacji tramwajowej, ponieważ napisałem największą pracę magisterską w Polsce na temat tramwajów w Poznaniu, rozwój oraz zasięg komunikacji miejskiej na terenie miasta Poznania w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemnaście pod kierunkiem luminarza dziewiętnastowiecznego pana profesora Lecha Trzeciakowskiego na tysiąc sześćset dwadzieścia stron. Teraz trochę się komunikacja wstrzymała, ale już kolejne tutaj życzliwość Krakowa. Ludzie uśmiechnięci. O! Pleszewskie linie autobusowe, rewelacja.
Tutaj rejestracja W J, więc pewnie komunikacja warszawska? Znaczy tak. Kalisz, ach Kalisz. O, takim jeździłem za dziecka, słynne Dafy. I kierował pan prezes M P K, pan Krzysztof Dostatni. Jelcze też znane. No coś wspaniałego zobaczyć to na żywo. W takich kolorach nie pamiętam. Wow. Ikarusy! Słynne Ikarusy węgierskie. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Kiwamy, cieszymy się. Okej, D W. O, tego to już tak słabo pamiętam. Nie wiem, czy on jeździł w Poznaniu, nie, nie pomnę. Ale rejestracja P O. Proszę bardzo, kolejny model na rejestracjach zabytkowych P O. Tutaj pani kieruje. Autosan. Stare rejestracje P Z Y. A tu taki bardziej trochę e, turystyczny. O, słynne neoplany, poprzedniki Solarisów. Tutaj mi się kojarzy z gminami podmiejskimi, na przykład Swarzędz. Many, bardzo popularne, bardzo świetne autobusy w swoim czasie. Tak jest, kolejna generacja Manów. Tutaj, proszę bardzo. No takie coś to na stulecie. <laughs> Tu już nowoczesność wkracza, ale tego jest dużo. Wszyscy są zadowoleni, kierowcy i pasażerowie. Stulecie komunikacji autobusowej. No to jest i trudna, pewnie nietrudna praca. Nie wiem, nie jestem kierowcą, ale jest na pewno odpowiedzialna praca. Technologia dzisiaj dużo pomaga, no ale kierowca musi być zdrowy, czujny. O, takie malutkie też są ładne. A tu już wiadomo, codzienność na ulicach Poznania. Jamniki, cichutkie, nowoczesne, spod Poznania Bolechowo produkcja, elektryk, wodorowy.
No i ten malec tutaj, bardzo fajnie się jeździ, na przykład na linii sto siedemdziesiąt dziewięć, leci muzyczka, e, zupełnie e, no inna atmosfera, a tu taki widzimy nowoczesny już model. Tu z kolei Mercedes, Poznań też ma w swojej kolekcji Mercedesy, e, tu jest L K. O! I z tego też jesteśmy dumni, Mercedesy naprawdę dobrze się sprawdzają, spalinowe. E, świetne. I jeszcze takie samochody, byśmy powiedzieli, do e, służby, strażacy, trzeba pomóc. O! No i policja musi być, policja pomaga. Tak to wygląda z przodu. Teraz przemieszczam się w inne miejsce Poznania i postaram się nagrać autobusy z tyłu.